Obieg faktur zakupu Exact Synergy Enterprise. Każda firma realizuje szereg procesów, których efektywność decyduje o jakości współpracy z partnerami biznesowymi oraz wewnątrz organizacji. Jednym z kluczowych procesów występujących w każdym przedsiębiorstwie, począwszy od jednoosobowych działalności gospodarczych po międzynarodowe korporacje, jest obieg faktur zakupu. W zależności od wielkości firmy, struktury organizacyjnej, ilości dokumentów, przebieg procesu bywa bardzo różny. Niezależnie jednak od tego istnieją czynności wspólne dla większości tego rodzaju procesów. Każdą bowiem fakturę wpływającą do firmy tradycyjną drogą papierową czy też elektronicznie na skrzynkę mailową należy zarejestrować, zweryfikować, czy inaczej mówiąc opisać, zaakceptować i na końcu zaksięgować. Rejestracja faktury może odbywać się dzięki zastosowaniu technologii O C R, co powoduje, że zminimalizowane jest ryzyko popełnienia błędu, a także skrócony czas niezbędny na wprowadzenie faktury. Dane takie jak dostawca, numer i data faktury, a także kwoty brutto, netto i V A T są rozpoznawane bez konieczności uczenia zapamiętywania danych. Faktura po jej zarejestrowaniu przekazywana jest do właściwej osoby, działu, zespołu projektowego czy też innej grupy roboczej. Przekazywanie faktury może odbywać się w sposób zautomatyzowany dzięki możliwości zdefiniowania odpowiednich algorytmów lub też ręcznie przez osobę rejestrującą fakturę. Na tym etapie dokonywana jest weryfikacja i opisanie faktury. Dokument sprawdzany jest pod kątem zasadności wystawienia i jeśli to możliwe wiązany z zapotrzebowaniem, zamówieniem lub umową. Warto dodać, iż Exact Synergy stanowi doskonałe miejsce do zarządzania nie tylko obiegiem faktur, ale i całym procesem zakupowym występującym w firmie. Opisywanie faktury to również określenie rodzaju kosztów, przypisywanie wymaganych wymiarów analitycznych, takich jak na przykład projekt, stanowisko kosztowe, samochód, pracownik i temu podobnie. Dane te z jednej strony tworzą podstawę do raportów i badań kontrolingowych, z drugiej strony stanowią wstępną dekretację zapisów księgowych.
Zweryfikowana i opisana faktura przechodzi do jedno- lub wielostopniowej akceptacji, zgodnie z uwzględnieniem określonych warunków, najczęściej kwot granicznych i strukturą organizacyjną firmy. Każdy dokument na dowolnym etapie jego obiegu może zostać przekierowany do osoby lub osób z góry nieprzewidzianych w ustalonym schemacie. Osoba przekazująca zadanie całkowicie zwolniona jest z jego wykonania i zastąpiona zostaje przez osobę wskazaną. Przekierowanie zadania może mieć również na celu zaangażowanie w proces dodatkowych osób. W tym przypadku ich praca jest uzupełnieniem procesu, podczas gdy osoby pierwotnie w nim określone nie ulegają zmianie. Ostatnim etapem w obiegu faktur jest dokonywana przez zespół księgowych weryfikacja i uzupełnienie danych pod kątem formalno-rachunkowym. Efektem tych prac jest gotowy do przekazania do systemu księgowo-finansowego dekret dokumentu. W przypadku korzystania z Exact Globe dane przekazywane są automatycznie. W przypadku innych systemów możliwa jest do zbudowania oparta na usługach Web Services integracja. W Exact Synergy dostępne są narzędzia raportowe umożliwiające przedstawienie danych dotyczących procesowanych dokumentów w formie tabel i wykresów. Dzięki temu możliwa jest między innymi kontrola realizacji zlecanych zadań, uzyskiwanie informacji o planowanych płatnościach stanowiących elementy cash flow, raportowanie kosztów w różnych układach, na przykład koszty rodzajowe według ich miejsc powstawania, czy też koszty według projektów. Innym przykładem jest lista rankingowa dostawców. Więcej informacji na temat Exact Synergy Enterprise znajdziesz na stronie w w w kropka exact kropka com ukośnik p l.